Witajcie, znajdujemy się przy zapadlisku sztolni Gothelf. Jest to sztolnia odwadniająca z pobliskich kopalni. Co jest w środku, nie wiem. Widzę, że jest od razu woda. Spróbuję tam wejść, zobaczyć i reszta ekipy zaraz do mnie dołączy. Sezamie, otwórz się, nie. Może to musi być jako poręcz. Dobra. Pierwsze zanurzenie. Czekajcie, no spokojnie. Fu, jakie krzaczuszki. Słuchajcie, czuję dno, czyli mamy po kolana na razie. Ale trochę muszę zejść głębiej, spokojnie. Sztolnia, powiem tak, no. Ciągnie się w dwie strony, smród jest niemiłosierny, no ale co. No dobra, tu mamy w prawo i w lewo. Ja pójdę kawałek, ocenię. Ja mam tutaj tak naprawdę... Zaraz się przełączę, to zobaczycie, no bo... Ja wiem, gdzie jest, znalazłem po drodze wylot tego, też zasypany, więc wiem, że jest spory odcinek. Ja idę na kuckach. Czekajcie, zaraz się przełączę. Czy to widać, ale mam strop i od razu, czekajcie, woda, widzicie? Tej odległości tu między mną a stropem jest, nie wiem, z pół metra. No dobra, przełączę. Śmierdzi z tego względu, że jest mnóstwo materiału takiego naturalnego i to gnije, patyki i drewno, więc tam nie będę szedł, no bo tu już się bardzo obniżyło. Pójdę w drugą stronę trochę. No bardzo niewygodna pozycja do kręcenia, no bo idę na kucaka. Głową cały czas ryję o strop. Zbliżamy się tutaj do tego wejścia. Fuh. O jest. Nie, nie, bo nie dacie rady. Ja tylko kawałek tu pójdę, bo... No... Znaczy ciężko iść, bo może wam się nalać wody, a tu już głęboko jest z tej strony, jak nie wiem, no. Ale bardziej powiem tak, głębiej jest i nie muszę być taki mocno aż na kolanach, nie muszę iść tylko tak na póługiętych nogach. Woda trochę wypycha mi kombinezon, więc mi jest łatwiej.
Czekajcie. No sztolnia ciągnie się bez końca. Jest ze źródeł, jakie dostałem informacje, sztolnia jest na kilka godzin zwiedzania. Więc no mam co robić. Jest to prosty, prosty tunel. Już idę prawie wyprostowany, wiecie? To się pogłębiło. Czyli bliżej tam wejścia. No nic tu chyba do tego filmu nie wniosę, bo żadnych odnóg nie widzę. Mam muł po kolana. No i tyle. Ja jeszcze sobie pójdę tam jakiś kawałek. I tyle. Słuchajcie, znajduję się już pod ziemią około 15 minut. Sztolnia bardzo ciężka, no bo trzeba iść na tych kolanach. Ale ten prosty tunel po prostu trochę skręca w prawo, trochę w lewo. Myślę, że to przez to, że starodawni budowniczowie trochę zeszli z kursu. Tam był idealnie prosty, a tutaj nie wiem, czy widać, ale ten tunel tak trochę skręca. Nie są to duże zakręty, no bo już pokonałem tutaj dwa takie. No tutaj widać, jak to wygląda, w jakim to jest stanie. Będę pomału zakręcał, no żeby ktoś był ze mną, ale wodery moim towarzyszom podróży, wodery, którzy są uzbrojeni dzisiaj, nie dadzą rady tutaj, no bo się przeleje w nich woda, no bo z racji tego, że trzeba iść na kolanach. Nie będę samolubny i się wrócę do nich. Po drugie, żeby się ze mną nie martwili za bardzo, bo już dłuższy czas jestem pod ziemią. Jeszcze zajdę tam. No korytarz... O Jezu, jak ciężko iść. Korytarz nie wnosi tu nic, nie ma żadnych odnóg. Jest to kanał tak naprawdę jakiś odwadniający. On jest pozawalany w niektórych miejscach. Mój informator mówił, że tu można chodzić godzinami. Dziś jeszcze jadę do kopalni srebra, która ma, uwaga, 400 km chodników. To też na parę dni zwiedzania. Też pewnie tylko zrobię krótki materiał. No żegnam się z wami, śledźcie kanał. Mam nadzieję, że wam pokazałem coś ciekawego. Cześć.